Siemaneczko kochani, słuchajcie, dzisiaj w filmie powiem Wam wszystko, dlaczego przez ostatni tydzień nie było żadnych, totalnie żadnych filmów czy streamów u mnie na kanale. No, oczywiście związało się to z tym, że niestety musiałem ogarnąć formalności do firmy, musiałem ogarnąć parę spraw papierkowych, do tego systematykę prowadzenia działalności, dogadanie z księgowym, kupienie kasy fiskalnej, nieważne. Generalnie bardzo, bardzo dużo było rzeczy, które musiałem ogarnąć i po prostu nie starczyło mi totalnie czasu na nagrywanie filmów, ale już to się zmienia, do Was wracam. Słuchajcie, druga też taka sytuacja jest, że u mnie można kupić te boksy i wiele osób już je kupiło i wiele osób też już na nich się odkuło. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam, macie mail na dole, piszcie tam, że chcecie specyfikację, chociaż teraz na ten moment mało zostało, ale od przyszłego tygodnia mam kolejne dostawy, więc będziemy lecieć z tematem. Rzecz trzecia jest to ogłoszenie wyników konkursu, a wyniki konkursu są bardzo jasne i klarowne. Wygrała pani FV, która napisała nam wierszyk aż w trzech w zasadzie częściach. Pierwsza część jest jako główny komentarz, dwie są jako komentarze pod nią. Także oczywiście zwyciężczyni bardzo gratuluję i niech się ze mną skontaktuje na PW, może to być na grupie, może to być przez maila, nie ma problemu. Niech mi tylko wyśle zdjęcie, że to z jej konta zostało napisane. Także bardzo jej gratuluję. A ja lecę do dalszej pracy, niebawem spodziewajcie się streamów, więcej filmów, zaraz będzie unboxing znowu na streamie, potem wrzucimy filmy. Kurs się też już dla Was tworzy, także niebawem będzie wszystko już dograne, dogadane, ogarnięte. Mam nadzieję, że z nową energią wchodzimy w ten cały nowy rok, w ten cały nowy, że tak powiem, projekt. Bardzo dużo na mnie spadło obowiązków, ale musimy sobie dać radę. Także kochani, słuchajcie, lecimy z tym tematem. Dzisiaj to już jest koniec. Macie bardzo szybki, podsumowujący filmik. Ja się z Wami żegnam. Łapa, subik i dzwonek, żebyś nie przegapił każdych innych, kolejnych i w ogóle wszystkich materiałów. No a ja się z Wami żegnam. Miłego Wam dzionka życzę. Hej!